A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Pokażę Wam dzisiaj, moi drodzy, podobny motyw w dwóch różnych debiutach w partii szkockiej, a konkretnie w gambicie szkockim, a także w gambicie Evansa. Jeśli chodzi, moi drodzy, o partię szkocką, to tak naprawdę zaczyna się, moi drodzy, ona od posunięcia D cztery w tym momencie. Często tutaj czarne przyjmują pionka, bo tak naprawdę nic się złego tutaj nie dzieje, kiedy go przyjmą. Może skoczek odbijać na D cztery, można też wyprowadzić gońca na C cztery i zostawić tego piona na deser. I czasami goniec tutaj, moi drodzy, przychodzi na C pięć, aby bronić i w tym momencie gra się C trzy, żeby naciskać na centrum. I tak naprawdę bicie tutaj umożliwia nam tymczasowe poświęcenie, moi drodzy, na F siedem, kiedy to dajemy szacha. Po powrocie króla dajemy szacha ponownie, wymuszając G sześć, żeby otworzyć troszeczkę tą przekątną. Prawdopodobnie w tym momencie trzeba po prostu wziąć gońca, no i za chwileczkę odbijamy, moi drodzy, C trzy. Jakieś D sześć często wchodzi, wisi wieża, więc hetman, moi drodzy, F sześć, hetman C dwa i powinna się ta gra całkiem fajnie układać. Król bez roszady, ciężko będzie włączyć wieżę do gry. Tak to ma miejsce często właśnie z tym podwisającym gońcem na C pięć. W gambicie Evansa dochodzi do bardzo podobnych schematów, moi drodzy. Aha, w partii włoskiej akurat to ma miejsce, kiedy to pionek zostaje poświęcony z B cztery po to, żeby mieć tutaj tempo fajne ruchem C trzy. I w tym momencie często, moi drodzy, goniec gra na C pięć. Ustawił się w tym samym miejscu i tak naprawdę po pchnięciu D cztery biciu rolujemy na spokojnie. Jeśli to wybije, jest ta sama bajera, goniec bije F siedem i jest bang, szach. Proponuję dać szacha tutaj znowu. No i znowu tak naprawdę D sześć, skoczek F sześć to są ruchy. Prawdopodobnie tym hetmanem trzeba to odbić, można też odbić skoczkiem. Ja bym to odbił hetmanem, żeby to już powiązać. Prawdopodobnie D sześć i znowu jest niełatwa gra, bo król tak naprawdę wykonał posunięcie, wybił na F siedem i wrócił. Białe powinny być tutaj naprawdę, naprawdę niezłe. No tutaj otwieranie pozycji na wszelakie możliwości się pojawia, więc tak naprawdę ten motyw z podwisającym gońcem na C pięć pojawia się w dwóch, no czy pewnie większej ilości debiutów. Natomiast warto mieć na uwadze, że jak on podwisał, czasami można poświęcić na F siedem, saknąć i później po hetman D pięć odbić to. To jest taka bajerka, warto to znać gdzieś tam w bulecie, w blicu, można kogoś na tym złapać. Ale ogólnie rzecz biorąc, miejcie na uwadze to, że jak zagracie sobie na przykład ten, ten gambit szkocki i on zagra wam goniec C pięć i tutaj pchniecie C trzy, to on wcale tego nie musi bić, nie? Oczywiście bić jest możliwością, ale może wam na przykład przepchnąć, może wam wyprowadzić skoczka na F sześć, może zagrać <laughs> nawet B pięć, oddać tę pionka z tej strony. Więc jest dużo, dużo podejść. Tak samo w tym, moi drodzy, gambicie Evansa, jakbyście się dobrze przyjrzeli, w Evansie, bang, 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 wcale nie musi być taka sytuacja, że on wam to weźmie. Może wam znowu przepchać, może zagrać po prostu D sześć, olać to i dostaniecie centrum, tak, goniec B sześć. Pozycja niezła białych, fajna, tylko że gracie bez pionka, tak? Ale macie centrum w rekompensacie, skoczek C trzy, no i ogólnie wieża jeden i tak dalej, nie? No dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy. Dwa debiuty, Gambit szkocki, Gambit Evansa, jeden z moich ulubionych, więc chciałem się podzielić właśnie takim zagraniem, które często mi się zdarza, powiem szczerze, szczególnie w partiach Blitz. No dobra, dziękuję za uwagę i pozdrówki.